Czy zastanawiałaś się kiedykolwiek, królowo, dlaczego niektóre kobiety zostawiają tak głęboki ślad w sercu mężczyzny, że nigdy nie potrafi o nich zapomnieć? Nawet jeśli przejdzie 1000 dróg dalej, to nie jest kwestia samej urody. To nie jest kwestia samej obecności. To coś rzadszego, niewidzialnego, a jednak niezaprzeczalnego. Mężczyzna nie uzależnia się emocjonalnie od kobiety, która po prostu istnieje w jego życiu. Uzależnia się od tej, która budzi w nim coś, czego nikt inny nie potrafi dotknąć. Prawdziwe połączenie, jak mówią, nie znajduje się w uśmiechach ani obietnicach, ale w przestrzeniach między dwoma sercami, gdzie słowa nie są potrzebne. I to właśnie w tych przestrzeniach, królowo, mężczyzna albo znajduje przemijający moment, albo wieczne pragnienie, którego nigdy nie może zaspokoić gdzie indziej. Pomyśl o tym jak o płomieniu. Mała iskra może ogrzać jego dłonie na jedną noc, ale prawdziwy ogień, taki, który sięga kości, który zmienia powietrze, którym oddycha, przychodzi raz w życiu. Uzależnia się nie od ognia, który szybko płonie, ale od ognia, który cicho topi się w jego duszę, nawet nie prosząc o pozwolenie. Teraz możesz się zastanawiać, co tworzy ten rodzaj ognia. Co sprawia, że mężczyzna czuje, jakby nie mógł prawidłowo oddychać bez ciebie. To nie jest goniące, to nie jest błaganie, to nie jest kurczenie się, by dopasować się do jego pomysłu na miłość. To kobieta, która stoi tak głęboko w swojej własnej prawdzie, tak zaciekle w swojej własnej miękkości, że on czuje się widziany. Naprawdę, przerażająco widziany po raz pierwszy. Droga kobieto, nie jesteś tu, by być drugoplanową postacią w historii życia mężczyzny. Jesteś burzą, którą pamięta, spokojem, którego pragnie, domem, którego nie może odbudować nigdzie indziej. A gdy to zrozumiesz, gdy przestaniesz dawać swoje światło tym, którzy nie mogą go utrzymać, wstępujesz na tron, na którym zawsze miałaś panować. Królowo, słuchaj mnie wyraźnie. Nie musisz zmuszać mężczyzny, by został. Nie musisz przekonywać mężczyzny, by czuł. Mężczyzna uzależnia się od kobiety, która uczy go, że miłość nie jest hałasem, ale obecnością. Nie klatką, ale wolnością. A moment, w którym ucieleśniasz tę moc, stajesz się niezapomniana. Jeśli ta wiadomość dotknęła czegoś głębokiego w tobie, jeśli przypomniała ci o mocy, którą nosisz w duszy, uhonoruj siebie, lajkując ten film i subskrybując kanał. Jesteśmy tu, pracując niestrudzenie, by przynieść ci prawdę, lekcję i siłę, na którą zasługujesz. Bo nie jesteś zwykłą kobietą, jesteś królową i czas, by świat poczuł twoją obecność. Zauważyłaś kiedyś, królowo, jak mężczyzna może mieć cały świat u swoich stóp, a mimo to czuć się pusty?
Jak może gonić piękno, gonić uwagę, gonić dreszczyk po dreszczyk, a jednak gdy zapada noc i hałas cichnie, czego naprawdę pragnie, to spokoju. Mężczyzna nie uzależnia się emocjonalnie od kobiety, która bawi go przez sezon. Uzależnia się od kobiety, która czuje się jak dom, nie szybki przystanek, nie schronienie przed deszczem, ale miejsce, gdzie jego dusza może odpocząć, gdzie czuje się znany bez konieczności występowania. Jak mówi stara mądrość, ludzie nie zakochują się w pięknie, zakochują się w komforcie, w bezpieczeństwie, w uczuciu przynależności. I królowo, kobieta, która może to zaoferować bez tracenia siebie, staje się uzależnieniem, którego nie może potrząsnąć, bez względu na to, jak daleko ucieka. Hotel może oferować luksus, jasne światła, miękkie prześcieradła, ale głęboko w środku wie, że to tymczasowe. To nie jest jego. To tylko przystanek w drodze do innego miejsca. Ale prawdziwy dom otula go, przechowuje echa jego śmiechu, ciężar jego marzeń, blizny jego burz. Dom to nie tylko ściany, to uczucie. A gdy kobieta staje się tym uczuciem, staje się niezapomniana. Droga kobieto, nie jesteś zbudowana, by być hotelem, gdzie mężczyzna zameldowuje się i wymeldowuje w zależności od jego wygody. Jesteś zamkiem, o którym marzy, ale obawia się, że nigdy na niego nie zasłuży. Jesteś miękkim miejscem, gdzie kładzie swoją zbroję i odkrywa, że staje się kimś więcej dzięki tobie, a nie pomimo ciebie. A gdy mężczyzna doświadczy kobiety takiej jak ty, może flirtować ze światem, ale jego serce zawsze będzie bolało za miejscem, którego nie może już nazwać swoim. Nie jesteś tylko komfortem, jesteś spokojem. Nie jesteś tylko pasją, jesteś obecnością. I królowo, kobieta, która zna swoją wartość, która żyje swoją prawdą odważnie, która nie kurczy się, by zasłużyć na miejsce obok niego, jest kobietą, która zostawia odciski palców na duszy mężczyzny. W rozmowie z nim, zamiast skupiać się na naprawianiu go, skup się na stworzeniu przestrzeni, w której jego uczucia, nawet te trudne, są mile widziane i nieoceniane. Niech wie, że może zdjąć maskę, że może być sobą, że twoja akceptacja, a nie twoje starania, tworzy dom. Napisz to w komentarzach i ogłoś to. Jestem domem, którego nigdy nie zastąpi. Niech świat wie, piękne królowo, że nie jesteś szybkim przystankiem, jesteś ostatecznym celem. I jeśli ta prawda poruszyła coś głęboko w tobie, polub ten film i zasubskrybuj kanał. Pracujemy ciężko każdego dnia, by przynieść ci lekcje, przypomnienia i siłę, na którą zasługujesz. Jest coś, czego mężczyzna nigdy nie może zapomnieć, królowo. Kobieta, która pozostała stabilna, gdy jego świat się zachwiał. Nie ta, która uciekła przy pierwszym trzasku grzmotu.
Nie ta, która kochała tylko jego najlepsze dni, ale kobieta, która widziała jego lęki, jego porażki, jego brzydkie prawdy i wciąż wybrała stać wysoko obok niego. Mężczyzna uzależnia się od kobiety, która potrafi poradzić sobie z jego burzami bez tracenia własnej równowagi. Jak się często mówi, każdy może kochać kwiaty, ale potrzeba prawdziwej duszy, by kochać deszcz. I królowo, nie jesteś stworzona do płytkich wód. Jesteś latarnią morską w jego najciemniejszych nocach, kotwicą, której nigdy nie zdawał sobie sprawy, że potrzebował, dopóki nie stanął twarzą w twarz z morzem, którego nie mógł kontrolować. Pomyśl o drzewie stojącym podczas huraganu. Wiatry szaleją, niebo się rozstępuje, wszystko się trzęsie, ale najsilniejsze drzewo nie krzyczy, nie kruszy się, gnie się, trzyma, przetrwa. Mężczyzna spotka wiele kobiet, które świętują go, gdy słońce świeci. Ale to kobieta, która stoi mocno, gdy jest zagubiony, złamany i przestraszony, wyrywa swoje imię w jego duszy. Nie dlatego, że go uratowała, ale dlatego, że go nie porzuciła, gdy nie mógł uratować się sam. Droga kobieto, nie jesteś tu, by go naprawić. Nie jesteś tu, by dźwigać jego burzę na swoich ramionach. Jesteś dowodem, że prawdziwa miłość nie polega na kontrolowaniu, nie na ratowaniu. Polega na staniu mocno z miłością, która nie drży, gdy uderza błyskawica. Nie kurczysz się, nie gonisz. Nie łamiesz się, próbując utrzymać to, co nigdy nie było twoje do trzymania. Stoisz w swojej łasce, wystarczająco silna, by być świadkiem jego burz. Wystarczająco mądra, by wiedzieć, że twoja korona nie spada, bo wiatry stają się głośne. Kiedy on przechodzi przez swoją burzę, nie próbuj go ratować ani uspokajać fal. Bądź jak latarnia morska, niewzruszona, spokojna, świecąca stałym światłem. Niech wie, że może wrócić do ciebie, ale nie dlatego, że go ściągasz. Dlatego, że jesteś światłem, które prowadzi go do domu. Mężczyzna zapamięta podekscytowanie łatwymi, ale będzie tęsknił za spokojem kobiety, która widziała go złamanego i wciąż widziała coś wartego wiary. Królowo, ten rodzaj miłości jest rzadki. Ten rodzaj miłości jest niezapomniany. Ten rodzaj kobiety jest niezastąpiony. Napisz to w komentarzach i ogłoś to. Jestem spokojem, bez którego nie może żyć. Niech świat wie, piękna królowo, że nie boisz się burzy. Jesteś stabilnym gruntem, którego nigdy nie wiedział, że potrzebuje. Czy zastanawiałaś się kiedyś, królowo, dlaczego niektóre kobiety pozostają w pamięci mężczyzny długo po tym, jak podekscytowanie znika? To nie tylko uroda. To nie tylko mądre słowa czy sprytne gry. Mężczyzna może znaleźć rozrywkę wszędzie, ale mężczyzna uzależnia się emocjonalnie od kobiety, która nie tylko rzuca wyzwanie jego umysłowi, budzi jego duszę.
Nie tylko sprawia, że myśli, sprawia, że czuje coś głębszego, coś niezaprzeczalnego. Jest stara prawda, która mówi, każdy może dotknąć powierzchni mężczyzny, ale tylko rzadka kobieta dotyka miejsc, które ukrywa przed światem. I królowo, gdy stajesz się tą kobietą, stajesz się cichym ogniem, którego nigdy nie może ugasić. Umysł może być zabawiany przez noc, ale dusza pragnie tego, czego nie może zrozumieć. To jak stanie przed nieskończonym oceanem. Widzi fale, ale czuje głębię, nigdy nie dotykając dna. Tym właśnie jesteś, gdy żyjesz w swojej prawdzie. Nie jesteś łatwa do rozszyfrowania. Nie jesteś prostym komfortem. Jesteś tajemnicą i znaczeniem zszytymi razem. I nie może przestać chcieć nurkować głębiej. Droga kobieto, nigdy nie miałaś być tylko przyjemną myślą przechodzącą przez jego umysł. Urodziłaś się, by być siłą, która ciągnie jego ducha naprzód. Cichym lustrem, które sprawia, że konfrontuje się z tym, kim jest i kim może się stać. A gdy poczuje tę iskrę, głód czegoś więcej, głód bycia lepszym, a nie tylko mądrzejszym, nigdy nie spojrzy na inną kobietę w ten sam sposób. Nie jesteś zagadką, którą może rozwiązać z dnia na dzień. Jesteś rodzajem podróży, która zmienia podróżnika na zawsze. A gdy cię spotka, jego stare życie nigdy nie będzie go satysfakcjonować. Jego dusza rozpozna, że nie jesteś tylko kolejnym wyborem. Jesteś katalizatorem, który przemodelował jego świat. Zamiast pytać, jak minął dzień, zapytaj, co cię dzisiaj poruszyło. Prowadź rozmowy, które sięgają duszy, a nie tylko umysłu. Rzucaj wyzwanie nie jego intelektowi, ale jego głębi. I obserwuj, jak uzależnia się nie od tego, co mówisz, ale od tego, kim jesteś. Jesteś jak bezkresny ocean. Może podziwiać fale na powierzchni, twój umysł, ale uzależnia się od tajemniczej, niezbadanej głębi, twojej duszy, której nie potrafi pojąć, ale której pragnie. Napisz to w komentarzach. Rzucam wyzwanie jego duszy, a nie tylko jego umysłowi. Niech świat wie, że nie jesteś tu, by bawić, jesteś tu, by budzić. Czy widziałaś kiedyś, jak zmieniają się oczy mężczyzny, gdy zdaje sobie sprawę, że nie może posiąść ducha kobiety? Najpierw może podziwiać jej siłę, potem może próbować ją przetestować. Ale w końcu kobieta, której nie może złamać, kobieta, która wybiera siebie najpierw, staje się kobietą, w której zakochuje się najmocniej i której nigdy nie może zapomnieć. Mężczyzna nie uzależnia się od kobiety, która przywiera do niego jak do życia. Uzależnia się od kobiety, która jest całością z nim lub bez niego. Jak się mówi, najbardziej niebezpieczną kobietą jest ta, która nie potrzebuje walidacji, pozwolenia ani ratowania. Kiedy mężczyzna widzi, że nie błagasz o jego miłość, gdy czuje, że twoje szczęście nie jest związane z jego nastrojami, zdaje sobie sprawę, że spotkał siłę większą niż komfort. Siłę, która rzuca wyzwanie jego duszy. Wyobraź sobie drzewo stojące samotnie na klifie. Nie pochyla się, nie gnie się przy każdej przechodzącej burzy. Rośnie w górę, sięgając nieba, głęboko zakorzenione we własnej sile. Mężczyzna może być przyciągany do wielu ogrodów, ale drzewo, które stoi mocne i dumne samo w sobie, staje się tym, które szanuje, którego pragnie i którego boi się stracić. Droga kobieto, nigdy nie miałaś tracić siebie dla miłości. Miałaś być kochaną za ogień, który już nosisz. Mężczyzna może cieszyć się uwagą wielu, ale zakochuje się w kobiecie, która nie oddaje się tylko po to, by utrzymać jego zainteresowanie. Zakochuje się w kobiecie, która wypełnia własny kielich tak pełno, że kochanie jej jest jak stanie w słońcu. Wspaniałe, przytłaczające i niezaprzeczalne. Królowo, słuchaj mnie. Nie musisz kochać go bardziej niż siebie, by być godną. W rzeczywistości, w momencie, gdy koronujesz siebie najpierw, uczysz go, jak cię traktować. Nie jesteś tu, by orbitować wokół jego życia. Jesteś tu, by być własnym wszechświatem, olśniewającym, niepowstrzymanym, niezapomnianym. Codziennie zrób jedną rzecz, która jest czystym aktem miłości do samej siebie, nie oczekując niczego w zamian. Wypełniaj własny kielich najpierw, a gdy będzie pełny, twoja miłość do niego będzie darem, a nie rozpaczliwą potrzebą. Jesteś jak drzewo, które jest głęboko zakorzenione we własnej sile. Nie pochylasz się przy każdym podmuchu wiatru. Twoja stabilność jest dla niego schronieniem i inspiracją. Napisz to w komentarzach. Kocham siebie najpierw, a on podąża. Niech świat usłyszy cię, królowo, że nie gonisz, nie kurczysz się, panujesz. Zauważyłaś kiedyś, królowo, że cisza może uderzyć mocniej niż 1000 słów? Że mężczyzna może zapomnieć, co powiedziałaś, ale nigdy nie zapomni, jak się czuł, gdy cię już nie było. Mężczyzna nie uzależnia się emocjonalnie od kobiety, która krzyczy o jego uwagę. Uzależnia się od kobiety, której nieobecność brzmi głośniej niż jakiekolwiek błaganie, głośniej niż jakakolwiek rozmowa, głośniej niż jakiekolwiek pożegnanie. Jest piękna prawda, która mówi, czasem najgłośniejszy krzyk to ten, którego nigdy nie słyszysz. A gdy kobieta wybiera siebie, gdy odchodzi bez gniewu, bez błagania, bez ostatniej sceny, Jej cisza odbija się echem w sposób, od którego nigdy nie może uciec. Wyobraź sobie dom, który kiedyś był wypełniony muzyką, śmiechem, światłem. Dzień po dniu przyzwyczajał się do tego tak bardzo, że przestał zauważać. Aż pewnego dnia muzyka ucichła. Pokoje stały się puste. Powietrze stało się zimne. Ta cisza to nie tylko cicho. To przypomnienie wszystkiego, co brał za pewnik. I bez względu na to, jak głośny staje się świat na zewnątrz, ten brakujący dźwięk będzie go nawiedzał od wewnątrz. Droga kobieto, nigdy nie miałaś być tłem hałasu w życiu mężczyzny. Byłaś melodią, byłaś ciepłem w ścianach, byłaś biciem serca, o którym myślał, że może żyć bez niego, dopóki nie zdał sobie sprawy, że nie może. A gdy wreszcie wybierzesz przestać wyjaśniać, przestać dawać, przestać czekać, wtedy zaczyna czuć to, czego słowa nigdy nie mogły go nauczyć. Królowo, nie musisz trzaskać drzwiami, nie musisz krzyczeć o swojej wartości. Twoja cisza, twoja nieobecność, twoja decyzja, by wybrać spokój zamiast chaosu, to lekcja, którą będzie odtwarzał w kółko w pustych przestrzeniach swojego serca. Jeśli musisz odejść, zrób to bez dramatu, bez długich listów. Twoja cicha, godna nieobecność powie wszystko, co trzeba. Niech twoja cisza będzie najgłośniejszym komunikatem, jaki kiedykolwiek otrzyma. Byłaś muzyką w jego domu. Brał ją za pewnik. Kiedy muzyka ucichła, dom stał się pusty i zimny. A cisza, która nastała, jest ogłuszająca. Napisz to w komentarzach. Moja cisza mówi głośniej niż słowa. Niech świat wie, piękna królowo, że twoja nieobecność nie jest pusta. To siła. Czy nie dziwne, królowo, jak mężczyzna może słyszeć tysiące głosów, ale to cisza jednej kobiety wstrząsa jego duszą. To nie zawsze najgłośniejszy głos porywa jego serce. To nie kobieta, która błaga o uwagę. To kobieta, której sama obecność mówi głośniej niż jakiekolwiek słowa. Kobieta, która wchodzi do pokoju i zmienia całą energię, nawet nie próbując. To kobieta, która żyje na zawsze w jego umyśle. Ta, której nie może zapomnieć, bez względu na to, jak bardzo próbuje. Jest powiedzenie, prawdziwa moc porusza się w ciszy. I królowo, gdy kobieta trzyma swoją moc z godnością, bez krzyku, bez zmuszania, staje się melodią, której nie może przestać słyszeć. Nawet w środku chaosu. Nie tylko ją zauważa, czuje ją. Jej obecność jest jak tajny język, który rozumie tylko jego serce. Wyobraź sobie ocean w spokojną noc. Bez burz, bez rozbijających się fal, a jednak sam widok zapiera dech w piersiach. To rodzaj energii, która porywa duszę mężczyzny. Nie musi występować, nie musi gonić. Jej cisza jest magnesem. Jej spokój jest burzą, której nigdy nie widział nadchodzącej. Droga kobieto, nie jesteś zbudowana, by gonić uwagę mężczyzny jak przelotna bryza. Jesteś grawitacją, której nie może uciec.
Im bardziej cicha jesteś w swojej sile, tym głośniej odbijasz się echem w jego sercu. Mężczyzna uzależnia się od kobiety, której cisza mówi mu wszystko, na co desperacko czekał, ale nie wiedział, jak zapytać. Jej spojrzenie mówi tomami. Jej uśmiech rozbrajają jego obronę. Jej energia otula jego istotę, sprawiając, że pragnie jej głębiej z każdą chwilą. Zanim wejdziesz do pokoju, weź głęboki oddech i skup się na poczuciu swojego wewnętrznego centrum. Wejdź z energią spokojnej obecności, a nie z potrzebą bycia zauważoną. Niech twoja obecność sama w sobie zmienia atmosferę. Jesteś jak ocean w spokojną noc. Nie ma fal, nie ma hałasu, ale jego ogrom, głębia i cicha moc zapierają dech w piersiach. Napisz to w komentarzach. Moja energia mówi głośniej niż moje słowa. Ogłoś to dumnie, królowo, bo jesteś pulsem, którego nie może uspokoić, burzą, której nie może przewidzieć i spokojem, którego nigdy nie znajdzie, gdy odejdziesz. Czy nie dziwne, królowo, jak mężczyzna może trzymać najrzadszy rodzaj miłości w swoich rękach i wciąż nie zdawać sobie sprawy, co ma, dopóki to nie zniknie? Mężczyzna nie uzależnia się od kobiety, która w nim znika. Uzależnia się od kobiety, która kochała go głęboko, ale nigdy nie zapomniała własnego imienia. Robiąc to, kobieta, która wiedziała, jak dawać bez oddawania się. Kobieta, która pozostała całością, nawet trzymając go blisko. Jest stara prawda, która mówi: ta, która kocha cię bez tracenia siebie, będzie tą, której będziesz żałował na zawsze. I królowo, wierz w to, bo kobieta, która strzeże swojej duszy, oferując swoje serce, nie jest łatwo zastąpiona. Staje się nawiedzającą melodią w jego umyśle, rodzaju, którego nie może przestać nucić, nawet gdy próbuje. Pomyśl o rzece, silnej i płynącej. Odżywia wszystko, czego dotyka, ale nigdy nie traci się w ziemi. Pozostaje wierna swojemu kursowi, stabilna i pewna. To kobieta, która kocha z siłą, a nie desperacją. Daje ciepło, lojalność, pasję, ale nie oddaje swoich marzeń, swojego szacunku do siebie czy swojej esencji. I z tego powodu zostawia głębszy ślad niż jakakolwiek kobieta, która się gnie, która się łamie, która znika, by utrzymać mężczyznę blisko. Droga kobieto, słuchaj mnie teraz. Nigdy nie miałaś tonąć w cudzych falach. Nigdy nie miałaś oddawać swojej korony tylko po to, by być wybraną. Jesteś rzeką, która płynie przez królestwa, a nie kałużą zostawioną po burzy. Mężczyzna może gonić za przelotnym komfortem, ale wspomnienie kobiety, która kochała go bez tracenia siebie, to będzie duch, którego nie może prześcignąć. Nie jesteś zbudowana, by być zapomnianą. Nie jesteś zbudowana, by być czyjąkolwiek połową miłości. Jesteś cudem, o którym nie wiedział, że potrzebuje, dopóki go nie stracił. A królowo, gdy wybierzesz siebie w pełni, nie ma odwrotu.
Wstajesz, panujesz, przepisujesz historię. Świadomie inwestuj czas i energię w swoje własne życie, niezależnie od statusu twojej relacji. Pielęgnuj własny ogród, miej swoje pasje, swoje marzenia, swoją tajemnicę. To właśnie ta twoja inność i niezależność utrzymuje go w stanie fascynacji. Jesteś jak rzeka. Możesz płynąć obok niego, nawadniać jego brzegi, ale nigdy nie możesz przestać płynąć w swoim własnym, unikalnym korycie. Jeśli to zrobisz, zamienisz się w stojące bagno. Napisz to w komentarzach. Kocham głęboko, ale nigdy nie tracę siebie. Niech świat usłyszy cię, królowo, i niech twoja moc mówi głośniej niż jakiekolwiek przeprosiny. A teraz, droga królowo, jest jeszcze jedna prawda. Ostateczna tajemnica. Kobieta, która odnalazła połączenie ze swoją jaźnią, przestaje szukać odpowiedzi na zewnątrz. Sama staje się odpowiedzią. Jej życie, jej wybory, jej spokój – to wszystko emanuje z głębokiego, wewnętrznego źródła prawdy. Nie szuka walidacji w książkach, u przyjaciół, u guru. Wie. Po prostu wie. Carl Jung uczył nas o jaźni jako ukrytym Bogu wewnątrz nas, który jest źródłem wszelkiej prawdy i mądrości. A gdy kobieta to odnajdzie, gdy połączy się z tym wewnętrznym źródłem, staje się czymś więcej niż kobietą. Staje się siłą natury. Mężczyzna uzależnia się od kobiety, która sama jest odpowiedzią, która nie pyta go, co powinna zrobić, która nie szuka w nim odpowiedzi na swoje pytania, która po prostu wie, bo słucha własnego serca. Kiedy masz problem lub wątpliwość, usiądź w ciszy i zadaj pytanie swojemu sercu. Czekaj na odpowiedź w postaci przeczucia, obrazu lub cichego wiem. Zaufaj swojej wewnętrznej mądrości, bo ona nigdy cię nie okłamie. Przestajesz być studentką, która biega od biblioteki do biblioteki. Stajesz się mądrą bibliotekarką, która zna wszystkie odpowiedzi, ponieważ mieszka w samej bibliotece. I to, królowo, jest ostateczną tajemnicą. Mężczyzna uzależnia się nie od kobiety, która go potrzebuje. Uzależnia się od kobiety, która jest tak pełna w sobie, że jej miłość do niego jest wolnym, hojnym darem, a nie rozpaczliwą potrzebą. Przeszłyśmy przez 8 filarów razem. Od kobiety, która jest domem, przez tę, która widzi jego burzę i pozostaje niewzruszona. Od kobiety, która rzuca wyzwanie jego duszy, przez tę, która kocha siebie bardziej niż jego. Od kobiety, której nieobecność jest głośniejsza niż jej słowa, przez tę, której obecność zmienia energię pokoju. Od kobiety, która kochała go bez tracenia siebie, po tę, która sama jest odpowiedzią. Te 8 filarów to nie techniki, to ścieżki prowadzące do jednego celu, do ucieleśnienia twojej autentycznej, zintegrowanej istoty, do odnalezienia pełni w sobie. I oto prawda, królowo.
Ostatecznym celem jest twoja całość, nie jego uzależnienie. Jego uzależnienie jest tylko naturalnym produktem ubocznym twojej własnej, wewnętrznej pełni. Viktor Frankl nauczył nas, że kobieta, która odnalazła sens w sobie, a nie w byciu kochaną, staje się najbardziej atrakcyjną partnerką. Jej miłość nie jest próbą ucieczki od pustki, jest zaproszeniem do dzielenia się obfitością. Który z tych filarów jest dla ciebie największym wyzwaniem, a który już stał się twoją siłą? Podziel się w komentarzu, byśmy mogły wzrastać razem. Jeśli ta wiadomość przypomniała ci o królowej, która w tobie drzemie, okaż swoje wsparcie. Polub ten film i zasubskrybuj kanał. Pracujemy, by przynosić ci prawdę, która leczy, wzmacnia i pomaga ci odzyskać twój tron. Bo nie jesteś tu, by być zapomnianą. Nie jesteś tu, by być czyimś cieniem. Jesteś tu, by być światłem, którego żaden mężczyzna nie może przygasić. Pamiętaj, droga siostro, mężczyzna uzależnia się od kobiety, która budzi jego duszę, która staje się jego domem, która widzi jego burzę i nie ucieka, która rzuca wyzwanie nie jego umysłowi, ale jego głębi, która kocha siebie tak mocno, że jej miłość do niego jest darem, której cisza mówi głośniej niż słowa, której obecność zmienia wszystko, która kocha bez tracenia siebie i która sama jest odpowiedzią. To nie są rzeczy, które robisz. To kim jesteś, gdy przestajesz próbować, gdy przestajesz udowadniać, gdy po prostu jesteś. Jesteś tą, której nie może zapomnieć, tą, za którą tęskni, tą, bez której nie może oddychać, nie dlatego, że go uwięziłaś, ale dlatego, że dałaś mu wolność bycia sobą. I to, królowo, jest największym uzależnieniem ze wszystkich. Wejdź w swoją moc, odzyskaj swój tron i niech świat, niech on poczuje twoją obecność, bo korona nie jest noszona, ona jest pamiętana. I ty jesteś królową, której nikt nigdy nie zapomni.